Centrum Aktywności Lokalnej w Pawłosiowie zostało dzisiaj oficjalnie otwarte i poświęcone i wydaje mi się, że to jest wydarzenie, zwłaszcza gdy weźmiemy pod uwagę fakt, iż budynek od 28 lat niszczał, jego stan surowy ulegał dewastacji, no i została podjęta odważna decyzja przebudowy, modernizacji tego budynku, aby społeczność Pawłosiowa, jak również całej naszej gminy miała lokum do realizacji swojej pasji, do warsztatów, które już się odbywają, jak również, rzecz ogólnie ujmując, do miłego spędzania wolnego czasu, jeśli chodzi o dzieci, młodzież czy też seniorów. Zdaję sobie sprawę, że ta oferta, ona jeszcze nie jest optymalna. Będziemy starać się rozwijać różnego rodzaju ofertę dla naszych mieszkańców, jednocześnie słuchając ich głosu, co by chcieli, abyśmy się z tym zmierzyli i coś fajnego dla nich zorganizowali. Są pokoje, w których odbywają się warsztaty muzykalne, lepienie z modeliny, aikido. Myślę, że profesjonalna sala dla właśnie Stowarzyszenia Aikido, gdzie wreszcie znaleźli swój dom, swoje lokum. Biblioteka działa bardzo prężnie, ja się bardzo z tego cieszę i oni naprawdę tryskają bardzo dużymi pomysłami. To zgrana grupa osób, panie z biblioteki, jak również instruktorzy, którzy przyjeżdżają na zajęcia i wydaje się, że ta oferta będzie coraz bogatsza i będziemy starać się zaproponować mieszkańcom coraz to nowe rzeczy.
Bardzo się cieszę, że mamy taką piękną bibliotekę. Zwiększyło się czytelnictwo dzięki tej przeprowadzce do nowego budynku. Staramy się tutaj także organizować wiele innych zajęć. Dlatego serdecznie zapraszamy do wypożyczania książek i udziału w tych zajęciach.
Prowadzimy dla dzieci zajęcia plastyczne, wycinanki, kolorowanki. Dziewczynki mogą sobie powycinać laleczki Barbie, chłopcy mogą powycinać samochody, samochód strażacki. Możemy również wyciąć budynek aktualnie otwieranego nowego budynku CAL-u. Także wiele atrakcji dla dzieci mamy.
Z kolegą Tomaszem Blejerem mamy kulinarne zgadywanki. Zgadywanki są zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Mamy przeróżne przyprawy, troszkę też coś do skosztowania, jakiś owoc, jakieś warzywko takie delikatne. Bardzo się to wszystko podoba, bo jest no coś ciekawego, tak? Nie wszyscy, nawet ci, co gotują, to tak jak mają zasłonięte oczy, jest to dla nich naprawdę wyzwaniem, żeby odgadnąć. Także fajnie, wchodzi się od razu czuć, że coś w powietrzu się fajnego unosi.
Jeśli chodzi o budynek CAL-u i wykończenie, przebudowa, modernizacja, to oczywiście posiłkowaliśmy się środkami zewnętrznymi. Nie byłoby żadnej szansy, żeby zrobić tylko i wyłącznie środkami z budżetu. Są to środki pozyskane w ramach współpracy z Miejskim Obszarem Funkcjonalnym, kwota ponad 1 000 000 złotych, jak również 719 tysięcy to pula z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Pozostała część została uzupełniona z budżetu gminy i tak zgromadziliśmy środki. No jeszcze w czasie, który dla budownictwa był bardziej przyjazny, bo dzisiaj pewnie byłoby ciężko zamknąć to taką kwotą, jaką udało nam się to zrobić kilkanaście miesięcy temu. Największą nagrodą dla tych, którzy się trudzili, aby taki budynek powstał, to jest właśnie obecność mieszkańców. I serdecznie zapraszam wszystkich do odwiedzin, aby w ramach swojego wolnego czasu znaleźć dla siebie swój kącik, pogłębiać swoje zainteresowania. I myślę, że warto do nas zajrzeć, aby przynajmniej dla siebie coś ciekawego znaleźć, spotkać drugiego człowieka, zawiązać jakąś przyjaźń. Tu wiele dobrego się może wydarzyć.